Legendarny, dobra, pierwszy legendarny. Pierwszy legendarny po jakichś trzydziestu około. Uwaga, co nam wyleci. Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, Sinek, wam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas na otworzenie sobie pięciuset gwiazdek w Brawl Stars. Jak wiecie, możemy zdobywać trzy gwiazdki dziennie, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie aż pięćset. Jestem na totalnie nowym koncie i zobaczymy, co takiego wydropię. Jak widzicie, nie mam dosłownie nic. No, mam jedynie co to nitę i pięćdziesiąt pucharków, bo tyle trzeba mieć, żeby odblokować, moi drodzy, te gwiazdki. Zobaczymy, co nam wyleci, ile będziemy mieli golda, ile będziemy mieli monet, par punktów, ile będziemy mieli, nie wiem, może nawet gemów, nie wiem, co może, szczerze mówiąc, dropnąć. Może być naprawdę dosyć ciekawie. W ostatnim odcinku też powiedzieliście, moi drodzy, że yy, jak tam miałem legendarny, to dostałem tysiąc monet, dlatego że normalnie powinienem dropnąć gadżet, ale jako że nie miałem żadnego gadżetu do odblokowania, tak jak tutaj, no to dostaje się monety, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało tym razem. Może w trakcie po, nie wiem, dwustu sobie po prostu zupgrade'ujemy niektóre postacie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak czy siak, strzelcie łapkę w górę, moi drodzy, jeżeli po tym odcinkiem dobijecie tysiąc pięćset łapek w górę, wiem, że to jest sporo, ale jeżeli wam się uda, to w kolejnym odcinku otwieram tysiąc star dropów, więc jeżeli chcecie taki odcinek, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, no i lecimy z otwieraniem, bo naprawdę będzie tego sporo. A więc lecimy już z pierwszą gwiazdką, uwaga, co nam wyleci. Na początku mamy bardzo rzadkie, zobaczymy, co takiego nam wydropi, moi drodzy, w tej pierwszej gwiazdce. Miejmy nadzieję, że dropniemy. No ja tak obstawiam z pięć postaci minimum, jak... O, mityczny od razu, co jest w ogóle? Jak szybko mityczny, szkoda, że tylko parę punkty, ale dobra, lecimy speedruna tutaj, moi drodzy, bo tutaj będzie tyle tych gwiazdek do tworzenia, że to jest jakaś masakra. Zobaczymy, co takiego nam powylatuje. Na razie, jak widzicie, no nic ciekawego nie ma, same rzadkie, więc mega lipa. A na początku <laughs> mieliśmy od razu epickiego, więc dosyć spoko. Bardzo rzadki, no niestety po dwa trzy żetonów na razie, jak widzicie, nie ma nic ciekawego, ale powiem wam tak, przy tej ilości obstawiam, no nie, nie pięć postaci, ostatnio mieliśmy pięć postaci, gdzie otworzyłem trochę ponad sto, no to teraz, uwaga, epicki, aj, tylko po dwa żetonów. Wydaje mi się, że odblokujemy tak dwanaście postaci, myślę, że dwanaście postaci jest do zrobienia spoko, jakiś skin wpadnie i parę pinów, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie lecimy z otwieraniem, uuu, kredyty, to jest rzadkie. Kredyty są rzadko, okej, uwaga, epicki, w sumie z kredytów też możemy kogoś odblokować, ale ostatnio miałem chyba tylko raz. Lecimy dalej, moi drodzy, monety, uwaga, bardzo rzadki, monety również, no, o, epicki, może akurat tym razem wyleci coś ciekawego, uwaga, uwaga. No niestety punkty mocy, naprawdę, o, znowu epicki, ej, dwa epickie pod rząd, co jest grane w ogóle? Co jest grane, bardzo rzadki teraz, ej, coś coraz lepiej są te dropy, bardzo rzadki znowu, ty. Coraz lepsze dropy. Dobra, lecimy <laughs> dalej, moi drodzy, już otworzyliśmy dwadzieścia pięć, ciśniemy po więcej. Uwaga, epicki na sam początek, dwudziesty szósty, moi drodzy, co takiego wyleci, może nowa postać, proszę. Po dwudziestu sześciu jakby nam wyleciała postać, to by było coś niesamowitego. Nie no, naprawdę per punkty, ej, dzisiaj ma...
Mityczny, mityczny w ogóle jak szybko wskoczył, nawet nie <laughs> zdążyłem nic ogarnąć. Znowu mityczny na początku, znowu mityczny na początku, rzadkie znowu, no to mi się nie podoba. Okej, bardzo rzadki, uwaga, co wyleci. Monety, kurczę, powiem wam, że naprawdę słabe te dropy są dzisiaj, ostatnio były trochę lepsze. Lecimy dalej, okej, znowu power punkty, no zaraz będzie można już sobie coś zupgrade'ować, zresztą zaraz to pewnie zrobimy. Legendarny, dobra, pierwszy legendarny. Pierwszy legendarny po jakichś trzydziestu około, uwaga, co nam wyleci. Jest legenda! Co? Nie, no nie wierzę w to. Nie wierzę w to normalnie. Zaraz zobaczymy w ogóle, otwórzmy sobie tą resztę jeszcze. Ale mityczny znowu! Nie. Pin, pin do nity. Chłopie, dropnąłem legendę jako pierwsza postać na nowym koncie. To jest niemożliwe w ogóle. Co jest grane? Jaki fart? Mityczny! Ja nie mogę, moten, monety, <laughs> monte, monteny. Monte widzowie normalnie, nie no masakra, co jest grane. Bardzo rzadki, uwaga, uwaga, co nam wyleci, parę punkty, ale powiem wam, że legendarnej postaci się nie spodziewałem. Naprawdę się nie spodziewałem legendarnej postaci na nowym koncie. <laughs> Patrzcie na to, co to jest za konto, kto by dropnął coś takiego na nowym koncie, nie? To jest naprawdę niesamowite, co można tutaj wydropić. Od razu sobie go ulepszamy. Zobaczymy, czy będzie można odblokowywać właśnie gadżety, star powery i tak dalej. Okej, mamy gadżety odblokowane, więc pewnie będziemy mieli jakieś fajniejsze rzeczy też w tych dropach. No i nie udało mi się jeszcze go zupgrade'ować na, moi drodzy, wyższy poziom, ale to spokojnie, z czasem go zupgrade'ujemy. Mamy Spike'a, więc sobie go od razu wybieramy do lobby i lecimy z kolejnymi gwiazdkami. Epicki znowu, uwaga, uwaga, power punkty niestety, no dobra, zobaczmy, otwórzmy sobie kilka kolejnych. Dropnąłem też przed chwilą kredyty, więc zaraz już będzie odblokowany El Primo, moi drodzy, z drogi Star, więc coraz więcej tych postaci już mamy, ale jest legendarny! Jest legendarny znowu, moi drodzy, drugi raz legenda, a mamy otwarte około sześćdziesięciu gwiazdek, więc lecimy, uwaga, co nam wyleci. Nie wierzę w to, to jest niemożliwe, nie! To jest jakieś szczęśliwe konto, kolejna legenda z legendarnego, nie? Dwie legendy już w tym odcinku po sześćdziesięciu. Oglądajcie ten film do końca, bo przy pięciuset to ja myślę, że my będziemy mieli full wymaksowane konto. Ja nie mogę, jaki to jest ogromny fart, żeby przy sześćdziesięciu dropnąć takie rzeczy, nie wierzę w to. Stawcie łapkę w górę, moi drodzy, za to, bo naprawdę to jest niesamowite, co my <laughs> odwalamy w dzisiejszym odcinku. Zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić odcinka, gdzie będziemy otwierać aż tysiąc, moi drodzy, gwiazdek. To myślę, że będzie naprawdę przepotężne. A my lecimy z dalszymi dropami, zobaczymy, <laughs> może wydropimy wszystkie legendy w dzisiejszym odcinku. To by było naprawdę mocne, choć szczerze mówiąc wątpię, no ale zobaczymy. Na razie dropią nam same legendy, ja nie narzekam. Bardzo fajnie, podoba mi się to i lecimy sobie z dalszym openingiem epicki. Uwaga, uwaga, po dwa żetonów. I mamy przy okazji powrót do lobby. Zobaczcie, no mamy to naprawdę dosyć spoko. Monet w ogóle jak nam mało dropu, nie możemy dalej zupgrade'ować. No powiem wam, że lipa. Sandy jest i lecimy z dalszym openingiem. Epicki, moi drodzy, nam wylatuje niestety po dwa żetonów. Zobaczymy, co będzie dalej, ale powiem wam, że już ten odcinek jest naprawdę przepotężny, żeby dropnąć dwie legendy w yy, Tam około siedemdziesiąt, moi drodzy, gwiazdek. To jest to naprawdę chyba rekord na polskim YouTubie. Nie wiem, czy kto, ktokolwiek w ogóle dropnął coś takiego. Dajcie znać w komentarzach, co wam dropi, moi drodzy, z tych gwiazdek. No i jeszcze raz przypominam o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowanie kanału, żeby nie przegapić kolejnych takich openingów, bo ten jest naprawdę przemocarny. Szczerze mówiąc, sam się nie spodziewałem. Znowu epicki, uwaga, co nam wyleci. Niestety parę punkty, chociaż dobrze, bo sobie zupgrade'ujemy znowu epicki. Monety. Ej, mityczny, co jest w ogóle? Epicki, epicki, mityczny. Legenda będzie? No niestety rzadki, kurczę, chciałem tak przyspeedrunować, może akurat by nam wyleciało, ale jednak nie. Lecimy dalej, no i zaraz sobie upgrade'ujemy naszego Spike'a. O, błyskotki, błyskotek jeszcze nie było, dropnęliśmy dwie <laughs> legendy i dopiero błyskotki. Dosyć dziwne, epicki jeszcze po błyskotkach, okej. Kredyty, dobra, mamy El Primo, mamy kolejną nową postać, mamy El Primo odblokowanego, bardzo fajnie. No i moi drodzy, zaraz sobie oczywiście będziemy wbijali, moi drodzy, naszego Spike'a na dziewiąty poziom, żeby mieć Star Powery odblokowane i zobaczymy, czy jakieś Star Powery bądź gadżety wydropią w dzisiejszym odcinku. Otworzyliśmy, moi drodzy, w tym momencie sto skrzynek i jak widzicie, no mamy troszeczkę mniej postaci niż ostatnio, bo wtedy mieliśmy siedem. Co prawda wtedy, moi drodzy, nie dropnąłem dwóch legend, <laughs> więc coś za coś, ale naprawdę dosyć ładnie nam idzie w dzisiejszym odcinku. Odblokujmy sobie również możliwość posiadania Star Powerów. Zobaczymy, czy one też mogą dropić, moi drodzy, w tych gwiazdkach. No i w sumie tyle. Lecimy sobie dalej, zobaczymy, co nam wyleci w kolejnych gwiazdkach. Mamy epickiego, uwaga, co nam wyleci z niego. Uuu, ikonka, ej, ikonki jeszcze nigdy nie mieliśmy. Ikonki jeszcze nigdy nie mieliśmy, więc dosyć ciekawe. Znowu epicki, okej. Podwajacze żetonów, no tych podwajaczy jest naprawdę sporo. Ale powiem wam, że ikonki jeszcze nigdy nie dropnęliśmy, więc dosyć ciekawe. Znowu epicki, okej, dosyć sporo tych epickich, power punkty, bardzo fajnie. Znowu epicki kolejny, okej, dosyć spoko. Lecimy sobie dalej, zobaczymy, co dropnie, moi drodzy. To jest naprawdę coś niesamowitego, nie, nie, nie wierzę, nie wierzę, znowu legenda. Nie mów, że znowu nowa po- Ja nie mogę, gadżet, znaczy gadżet, <laughs> Star Power do, do nie, do Spike'a, naprawdę, myślałem, że znowu wyleci jakaś postać. Ajajaj, ale i tak mocny, i tak mocny, moi drodzy, opening. Uwaga, epicki, co nam wyleci? Po dwa żetonów, kurczę, no powiem wam, że na razie jakieś słabsze dropy są teraz po tych stu dwudziestu pięciu, jesteśmy przy około stu trzydziestu pięciu, stu czterdziestu może i powiem wam, że te dropy są coraz słabsze. Jest epicki kolejny, okej, monety, znowu epicki, okej, dosyć spoko nam leci teraz drop, może jakaś lepsza passa, bardzo rzadki, no niestety nic, znowu bardzo rzadki, czy wyleci nam coś ciekawszego? No proszę, jakiś mityk może, jakiś mityk albo jakaś legenda może, znowu nie, rzadki, oj, coś średnio idzie teraz. Jest mityczny, jest mityczny, moi drodzy. pięćset dwadzieścia monet, kurczę, już myślałem, że coś ciekawszego wyleci. Znowu, o! O! Znowu mityczny, znowu mityczny. Kurczę, pięćset siedem monet, coś nam nie chce dropić jakiejś postaci, więc, znaczy nie kredyty, błyskotki legendarny! Legendarny, czwarty legendarny chyba w dzisiejszym odcinku, zobaczymy, co wyleci, proszę. Nie, dlaczego? Dlaczego gadżet? Dlaczego gadżet, moi drodzy? No dobra, lecimy dalej, niepotrzebnie to upgrade'owałem, to by pewnie więcej wyleciało postaci. Let's go! Mityczny, moi drodzy, na sam początek od razu, więc naprawdę dosyć grubo zaczynamy tą kolejną serię tutaj gwiazdeczek.
No i moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, czy w kolejnym odcinku upgrade'ować jakąś postać, żeby odblokowywać gadżety i star powery, czy nie upgrade'ować jej tak, żeby mieć większe szanse na dropienie postaci. Dajcie znać w komentarzu, no to wtedy zrobimy tak, jak mówicie. No i przypominam, tysiąc pięćset łapek w górę i wtedy, moi drodzy, lecimy z openingiem tysiąca gwiazdek, więc to będzie naprawdę przepotężny opening, a my lecimy sobie tutaj dalej. Straszna lipa z tego. Dobra, mityczny, uwaga, dajcie mi postać, proszę. Jest, mamy postać, moi drodzy, jest Byron. Dobra, udało się, udało się, mamy znowu nową postać, bardzo fajnie. Lecimy dalej, powiem wam, że chyba to działa tak, że e, taka jaka jest rzadkość gwiazdki, taka będzie, moi drodzy, postać, ale w takim razie ja już powinienem dropnąć dużo epików, dużo bardzo rzadkich postaci, a nie ma żadnej, jedynie co to dropnęliśmy dwie legendy, jednego mityka, więc naprawdę jakoś dziwnie to działa. Mityczny, moi drodzy, co jest grane, znowu kurczę, ale niestety tylko i wyłącznie monety. Powiem wam, że już zbliżamy się do połowy, zbliżamy się do połowy, jesteśmy aktualnie przy jakiejś dwieście piątej gwiazdce, więc no taka mniejsza połowa, już mamy naprawdę dosyć dobre dropy. Pamiętajcie, że jesteśmy jeszcze przed połową, więc tyle odcinka jeszcze zostało. Możemy dropnąć jeszcze, nie wiem, z pięć postaci dosłownie, więc oglądajcie film do końca, żeby zobaczyć, co takiego dropnę, bo jak widzicie, te openingi są naprawdę mocne. Mityczny znowu nam wylatuje i niestety znowu monety. Nie no, naprawdę widzowie, to jest jakaś porażka, co tutaj się dzieje. Legendarny, znowu legendarny, nie no, nie wierzę, moi drodzy. Znowu legendarny, proszę, nowa postać. Jest, mamy, co to jest? Skin! Skin do El Primo. Pierwszy raz screen, moi drodzy. Screen. <laughs> Skin El Dragon Rosato. Okej, dobra, powiem wam, i jest emotka jeszcze, czyli to jest jakiś taki rzadszy skin, tak mi się wydaje. Nie wiem, jakiej on jest rzadkości, możecie napisać w komentarzach, ale z legendarnego mamy skina. Pierwszy raz skin, jesteśmy aktualnie przy jakichś dwustu sześćdziesięciu gwiazdkach, więc nadal jeszcze sporo przed nami. Znowu legenda, nie no, nie wierzę, moi drodzy, przed chwilą dropnęliśmy właśnie tego skina, znowu mamy legendę, co takiego nam wyleci. Teraz jest Nani! Nani, moi drodzy, jest nowa postać kolejna, bardzo fajnie. Pierwsza epicka postać na tym koncie, lecimy dalej. No i możecie też napisać w komentarzach, czy następnym razem nie zrobić tak, że będziemy robić opening na troszkę lepszym koncie, nie na takim totalnie początkowym, tylko na takim, co ma, nie wiem, z trzy cztery tysiące pucharków. Wtedy zobaczymy, co na takim koncie może wylecieć, bo na razie cały czas robimy openingi na takich najsłabszych kontach, jak widzicie, no to było totalnie nowe konto, już <laughs> mamy dwie legendy. Mamy znowu epickiego, zobaczymy, co takiego nam wyleci. No niestety parę punkty, lecimy z bardzo rzadkim, może tym razem coś ciekawszego, niestety nie. dwieście siedemdziesiąt pięć, moi drodzy, yy, gwiazdek za nami, lecimy dalej. Mityczny, moi drodzy, i niestety same monety, kurczę, szczerze spodziewałem się, że wyleci nam coś ciekawszego, epicki tym razem. Niestety nic, lecę już takie speedruny, widzowie, że już mnie palce bolą. Znowu mityczny?
No niestety tylko i wyłącznie emotka do Spike'a, ale coraz więcej tych lepszych, coraz więcej tych lepszych, to mi się podoba. Mityczny, moi drodzy, zobaczymy, co takiego nam wyleci. Punkty mocy, no niestety, punkty mocy cały czas wylatują. Nie chcę wylecieć nic ciekawszego, ale z mitycznych to na razie same słabe rzeczy mieliśmy. Naprawdę powiem wam, że chyba najczęściej to wylatują monety z tych mitycznych, to już te legendarne tym razem są o wiele lepsze, bo w ostatnim odcinku wylatywał nam e, gold cały czas z tych, moi drodzy, legendarnych, a teraz o, błyskotki dwa razy w tym dropie, naprawdę dosyć spoko. Jest legendarny, moi drodzy, jest legendarny. Dawno nie było legendarnego, zobaczymy, co tym razem nam wyleci. Gadżet, no nie, no dlaczego gadżet do Spike'a? Proszę, jakąś postać mi dajcie. Jest legendarny, znowu legendarny, uwaga, jest nowa po... Co? Skin do Sandy? Ja miałem powiedzieć, co znowu Sandy, a przecież zapomniałem, że jest też skin do Sandy. Nie, no nie wierzę. Już myślałem, że będzie jakaś nowa postać, a to skin do Sandy, ale powiem wam, że już tak. Mieliśmy chyba cztery postacie, jeżeli się nie mylę. Zresztą zaraz zobaczymy, moi drodzy, które wydropiliśmy, bo też tam El Primo był za kredyty, Jessie pewnie zaraz odblokujemy za kredyty, dwa skiny, znowu błyskotki, więc naprawdę spore są te dropy i bardzo często są nawet legendarne w dzisiejszym odcinku. Już nam zostało, moi drodzy, niecałe sto skrzynek, więc zobaczymy, co takiego nam wyleci, ale no powiem wam, że ten odcinek jest naprawdę mocny. Strzelcie łapkę w górę, to wtedy otworzymy, moi drodzy, aż tysiąc star dropów. No i tam myślę, że będzie naprawdę grubo. Jest mityczny, moi drodzy, dawno nie było nic ciekawszego. Kurczę, mamy epickiego od razu pod rząd, niestety tam dropła tylko i wyłącznie emotka. Ja już klikam, klikam, aż mnie palec <laughs> boli, moi drodzy, strzelcie łapkę w górę, bo jak ja będę otwierał tysiąc, to będzie już naprawdę masakra. Jesteśmy przy około czterystu trzydziestu w tym momencie, więc jeszcze trochę nam zostało kredyty, zaraz będziemy mieli Jessie, więc naprawdę bardzo fajnie, miejmy nadzieję, że ona nam dropnie, bo te kredyty są naprawdę rzadko, więc fajnie było jeszcze Jessie odblokować w tym odcinku. No i zaraz, moi drodzy, coś ciekawszego, mityczny, aj niestety tylko i wyłącznie pin do Nity. Mamy, moi drodzy, mitycznego, mamy nową postać, bo jest nowa postać, bo i przy okazji nowa postać Jessie odblokowana za kredyty. Co jest grane? Dwie postacie, moi drodzy, pod rząd, no powiem wam, że naprawdę tego się totalnie nie spodziewałem. Jeszcze jest spoko do odblokowania i lecimy w tym momencie z ostatnimi dwudziestoma pięcioma gwiazdkami, moi drodzy, i zaraz zrobimy sobie podsumowanie, co dostaliśmy w dzisiejszym odcinku. Legendarna, moi drodzy, legendarna. Zostało nam, jeżeli dobrze liczę, piętnaście skrzynek. Zobaczymy, czy nam coś ciekawego wyleci. tysiąc monet. No kurczę, niestety szkoda, że nic ciekawszego nam nie wyleciało. Mamy, moi drodzy, w tym momencie, wydaje mi się, że teraz... Uwaga, uwaga, pięć procent baterii tylko mam. Ikona gracza nam wyleciała. Mamy teraz, wydaje mi się, że yy, zaraz będzie ostatnie, moi drodzy, jakieś pięć skrzynek, coś takiego. Nie wiem dokładnie, ile mamy, pogubiłem się. Z mitycznej nam wyleciał pin, ok.
Wydaje mi się, że to jest, yy, moi drodzy, przedostatnia teraz ta, co będzie, ale zobaczymy. Jeszcze jakieś dwie, trzy nam zostały. Mityczny znowu, okej, czy to była ostatnia? pięćset dziewiętnaście monet? Nie, legendarny! Legenda... Czyżby? Nie, jeżeli zakończymy legendarnym, to będzie coś niesamowitego. Uwaga, klikam i... Jest nowa postać! Gene, moi drodzy! Na sam koniec jeszcze odblokowaliśmy Gina, to jeszcze jednak nie był ostatni, jeszcze mamy epickiego i na koniec będziemy mieli co bardzo rzadki, czy jeszcze coś nam zostało, bo ja już nie wiem. Ej, ja się pogubiłem w liczeniu, coś, coś mi nie wyszło. sto jeszcze, moi drodzy, kredytów. Okej, i koniec, okej, czyli kredyty były na koniec. No to troszkę, troszkę źle policzyłem, ale mamy równe pięćset otwarte. Wejdźmy sobie, po pierwsze tak, zobaczcie, mamy osiemnaście tysięcy sześćset czterdzieści dziewięć golda. Tyle nam się udało, moi drodzy, e, golda nafarmić z tych pięciuset gwiazdek. trzysta trzydzieści dziewięć błyskotek w sklepie, uwaga, uwaga, mamy osiem tysięcy trzysta pięć power punktów. No i zobaczmy sobie zadymiarzy, moi drodzy. Zadymiarzy sobie zobaczmy. Mamy ich dziesięć na siedemdziesiąt, w tym dwie legendy, dwie postacie mityczne i dwie postacie epickie, więc spoko, tak po dwa się to wszystko podzieliło. Gadżet Star Power, moi drodzy, również mamy dwa gadżety, jeden Star Power, mamy skina do Sandy, mamy skina, moi drodzy, do e, El Primo, jeżeli się nie mylę, chyba tak, mamy skina do El Primo, tak jest, moi drodzy. No i tak to się prezentuje, mamy Jessie, Bo, Nani, no Gina, Byrona, Spike'a i Sandy, mało nam brakuje do Poco, więc dosyć fajnie, moi drodzy. Jeżeli wy chcecie kolejny odcinek, gdzie otwieram aż tysiąc, moi drodzy, gwiazdek, strzelcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i powiem wam, że tamten odcinek będzie już naprawdę mocarny. Myślę, że możemy dropnąć dwadzieścia postaci, więc subskrybujcie kanał, żeby go nie przegapić. Lecimy po dwieście pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Trzymajcie się, cześć!